Jak tam chłopy? Wstaliście już? Dzisiaj z oddali, bo musiałem ustawić kamerkę pod takim kątem, żebyście widzieli mniej więcej, jak to ćwiczenie wygląda. A chciałbym Wam pokazać najlepsze ćwiczenie na potężne plerczewo, czyli na plecy, grzbiet, jak zwał, tak zwał. Jest to dociąganie sztangi. Można je robić w opadzie tułowia, czyli wyciągamy sobie sztangę albo z stojaków, albo z ziemi i wiosłujemy. Sztanga musi dotykać tu brzucha, ręce na, ręce na szerokości barków i dociągamy sztangę. To jest na ugiętych oczywiście kolanach, nie na prostych, tylko na ugiętych. Wiosłowanie sztangi w opadzie tułowia. Ale ja robię moim zdaniem wersję lepszą. Są trzy wersje. Tak jak powiedziałem, w opadzie tułowia jest wersja na prostej ławce, a ja robię wersję na ławce takiej skośnej. Bo jeszcze jest prosta ławka, czyli zazwyczaj yy, jak to wygląda. No ja z tego co pamiętam, u nas jak byłem, trenowałem kajaki, to ławka była prosta, zahaczona hakami, z przodu były takie dwa haki, zahaczało się, ona była zahaczona o drabinkę drewnianą, a tu była po prostu na jakimś stelażu metalowym, a tam była zahaczona. I y, po, dwóch podawało sztangę, a trzeci leżał i wiosłował tą sztangą. Yy, ale ja mam, ja robię taką, że sobie sam mogę podać i to jest, to jest ogólnie yy, naprawdę najlepsze ćwiczenie na plecy. Te ćwiczenie plus, do, plus drążek. To są dwa ćwiczenia, którymi rozbudujemy plecy. I nie trzeba robić pierdylion ćwiczeń. Wiadomo, ja sobie nie robię tylko tego, bo robię sobie dociąganie, robię sobie yy, wiosłowanie hantelkami, robię sobie wyciąg górny, tak, drążek sobie robię. Ale jak miałbym wybrać dwa ćwiczenia lub jedno, jedno ever na plecy, najważniejsze to by było dociąganie sztangi leżąc. Jakbym miał wybrać jedno, jedyne ćwiczenie, które by, które by mi pozwolili robić na plecy, nie? No takie <laughs> pozwolili, no tylko tak mówię, nie? Przenośnia taka. Także yy, tu akurat mam sto dwadzieścia kilo, to będzie ta trzecia seria robocza. Yy, mam nadzieję, że będzie widać dobrze. Kładziemy się, ja używam sobie, wiążę sobie paski.
Wiążemy sobie. Nie musi, jak mamy mały ciężar, nie musimy tych pasków używać, aczkolwiek ja używam, bo sto dwadzieścia kilo to może nie jest dużo, ale też nie jest mało. A naprawdę paski mi pomagają, odciążają mi dłonie, więc mogę się skupić na, na dociąganiu sztangi. O. I jedziemy. dwanaście ruchów, tak jak powiedziałem, dwanaście ruchów yy, robię teraz minimum na wszystkie partie oprócz jednego ćwiczenia. Jedno ćwiczenie, gdzie będę robił, gdzie zacząłem robić już jeden trening zrobiłem z progresją ciężaru, to jest wyciskanie sztangi prostej, wyciskanie sztangi leżąc. Po prostu wyciskanie sztangi na ławce płaskiej. To jest jedyne ćwiczenie, gdzie już jeden trening zrobiłem z progresją ciężaru i to będzie jedyne ćwiczenie, gdzie będę robił progresję ciężarów. Jedyne, bo już na przykład drugie ćwiczenie na klatę to już będzie dwanaście ruchów minimum. A inne partie, tak jak mówię, barki, nogi, biceps, triceps, plecy, wszystko minimum dwanaście powtórzeń. Tylko jedno ćwiczenie to będzie ławka prosta, wyciskanie, gdzie będę robił z progresją ciężaru. Taką, taką mam wizję, żeby troszkę tą, gdzie ja mam tricepsy pourywane, widzicie, ty, tylnie głowy są w połowie skrócone. To mi utrudnia wyciskanie na ławce płaskiej. Yy, aczkolwiek u W K Dzików wziąłem sto pięćdziesiąt kilo, nie robiąc żadnych, żadnych wyciskania z progresją ciężaru w ogóle, żadnej siły nie robiłem. A w przeddzień jeszcze, pamiętam, zrobiłem mocno barki wyciskanie. I miałem zajechane barki. Tam wziąłem sto pięćdziesiąt, nawet nie wiedziałem, że ja, ile ja wezmę, nawet nie wiedziałem, że ja tyle wezmę. Ponieważ od dwa tysiące siedemnastego roku nie robiłem w ogóle wyciskań z progresją ciężaru. Zdarzało się może gdzieś tam, ale nigdy nie robiłem żadnych maksów. Najmniej to chyba cztery powtórzenia gdzieś tam coś próbowałem, ale dałem sobie spokój. A teraz chcę sobie troszkę tą siłę podbudować. To będzie mozolny, mozolna praca, mozolny, mozolna, mozolna robota, bo ja ogólnie jestem w zupełnie innym treningu.
Nie podnoszę tych ciężarów. Moje ciało jest przygotowane bardziej pod trening wytrzymałościowo-siłowy niż typowo siłowy. Także zanim coś mi pójdzie deczko, chociaż siły na tej klacie, to może minąć bardzo, bardzo długo, <laughs> nawet kilka miesięcy. Przypuszczam, że to może trwać, zanim, yy, zanim cokolwiek tam ruszy. Jakaś siła. Może i w ogóle nie pójdzie żadna siła. Bo suplementacji jakiejś mocniejszej też nie planuję. Także yy, raczej to może tak dla, dla psychiki, dla własnej głowy sobie tą próbować siłę robić. Choć wiem, że cudów tam <laughs> nie będzie. Ale jak to mówią, kto nie próbuje, ten nie zyskuje. <laughs> To, to jest mój cytat. Dobra, pozdrawiam wszystkich serdecznie i żebyście mi byli.